Katarzyna Stypuła, Rozaria.pl, witajcie. Dzisiaj chciałabym przybliżyć Wam naszą nowość, która wkrótce zawita już na stronę, będzie dostępna dla Was już w ofercie jesienią tego roku. Jest to bardzo stara odmiana datowana na 1885 rok bodajże, czyli róża historyczna, odmiana portlandzka. Jej nazwa to Madame Knorr. Niestety nie mogę Wam przybliżyć jej zapachu. Jak większość z starych róż historycznych, jest to bardzo aromatyczna odmiana, bardzo mocno pachnąca, oczywiście jak najbardziej przyjemnym zapachem, mocno różanym, intensywnym, aromatycznym, słodkim. Odmiana nadająca się na płatki, czyli i na suszone płatki, i na konfiturę. Kwiaty duże, o średnicy około 10 cm. Spójrzcie, taka bogata, głęboka czara. Kwiaty pełne, brzegi nieco ciemniejsze, środek może ton dwa jaśniejszy. Kwitnie najczęściej z kilku pąków na jednym pędzie, 2, 3 do 5 pojawiają się kwiaty na końcach pędów. Krzew tworzy zwarty, o ładnym pokroju, niezbyt wysoki, bo szacuje się, że dorasta do metra, metra 20. Ale kwiat bardzo piękny, o bardzo mocnym zapachu. Płatki bardzo mocno ułożone, więc nie widać w jej przypadku środka. Kolor intensywny. W całym bodajże filmowaniu dla Was wszystkich różanych portretów najtrudniejsze jest niestety i niemożliwe przekazywanie zapachu. A w przypadku tej odmiany zapach jest bardzo ważny, bo naprawdę silny, mocny, bardzo przyjemny, taki typowy aromat starych róż i stąd chyba dlatego wart do użycia przy robieniu konfitury, ale chyba też i szkoda takiej piękności, bo kwiat utrzymujący się długo i odmiana powtarzająca kwitnienie.
Także już w tym sezonie będziecie mogli cieszyć nią oko. Właściwie my cieszymy nią oko teraz i sadzonki będą dostępne jesienią, a dla Was to będzie oczywiście kolejny rok. Także jedna z nowości, stara, portlandzka, historyczna odmiana Madame Knorr. Odmiana Konklawę, wielobarwna odmiana kwitnąca całymi gronami, odmiana krzaczasta o pokroju rozłożystym i barwie trudnej do określenia, bo od brzoskwini, moreli, kolorów łososiowych i różowych do takich czasem mocnych, żółtawych akcentów. Także na jednym krzewie mamy naprawdę bogatą paletę kolorów poprzez wszystkie odcienie łososiowego, morelowego, żółtego, różowego koloru, także trudne nawet do określenia. I obfite kwitnienie, spójrzcie, obsypana kwiatem, przez to, że właśnie kwitnie w całych gronach, tych kwiatów jest masę. I chociaż nie są one zbyt duże, bo takiej średnicy około 6 cm, to jednak to, że jest ich cały bukiet na pędzie, bardzo nam rekompensuje ich wielkość. I oczywiście kwiaty w pełnej budowie. W mocnym, mocnym rozkwicie można gdzieniegdzie zobaczyć taki leciutki środeczek. Odmiana o zdrowych, ciemnych, błyszczących liściach. Bardzo polecana na rabaty, bo u nas tutaj po bardzo mocnych, intensywnych opadach deszczu, a listeczki błyszczące, zdrowe, o mocnym połysku i nie widać na nich śladu żadnych naleciałości, czy to mączniaka, czy innych chorób grzybowych. Przede mną Don Juan, odmiana pnąca. Rzeczywiście łamacz niewieścich serc, bo jedna z naszych klientek w ostatnich komentarzach napisała: odmiana, która skradła moje serce. Krwisto-czerwony, mocny kolor wpadający w bordo. Kwiat pełny, pachnący, duży, jak na odmianę pnącą, to i wielkość kwiatu jest dużą zaletą i to, że kwitnie całymi gronami, bo zawiązuje i pojedyncze kwiaty na pędzie, ale raczej są one zebrane po 3, 4, 5 kwiatów nawet
W takich pięknych, długich pędach. Do tego mamy ciemnozielony, błyszczący, elegancki liść i pędy od borda na takich młodych zakończeniach pędów poprzez różne odcienie zieleni. Nie jest to bardzo mocny kolor na pędzie, ale kolki ozdobne czerwone i liść ciemnozielony, błyszczący, więc naprawdę spójrzcie tutaj, gdzie mamy tą odmianę w dwóch rzędach, a mamy cały taki łan mocnego borda. Rzeczywiście daje nam tutaj efekt niesamowity. Jak wszystkie zresztą odmiany pnące, kiedy się rozrośnie, to mamy pergolę obsypaną tym kwiatem, do tego jeszcze zapach, więc odmiana jak najbardziej polecana przez nas do każdego ogrodu. W pąku bardzo mocne bordo, niemalże do czarnego. Przed nami odmiana Martin Frobisher, bardzo odporna Kanadyjka. Pierwsza z serii Explorer, odmiana stworzona do stanowisk naprawdę potrzebujących odmian wytrzymałych, na przemarzanie zwłaszcza. Odmiana wysoko rosnąca, pięknie się krzewiąca, o charakterystycznych, jasnych, jasnozielonych liściach i charakterystycznych w ogóle dla tej odmiany. Spójrzcie, widać nerwiki na każdym z listków. Także tutaj macie porównanie tradycyjne, odmiany tradycyjne liście, a tutaj rzeczywiście jest ta różnica, ponieważ jest to róża tworzona z rozy rugozy, więc zostało właśnie jej w spadku powierzone właśnie takie liście charakterystyczne. Kwitnie całymi gronami, zawiązuje tak właśnie pąki. Kolor delikatny, porcelanowy róż w pąku i rozkwitający kolor mocniejszy, a później już leciutko się rozjaśnia. Odmiana odporna i na przemarzanie, i na choroby, utrzymująca zdrowe liście, obficie kwitnąca.
Kanadyjka Martin Frobisher. Spójrzcie, prezentuję Wam naszą nowość. Mam nadzieję, że w tym roku już będzie troszkę po 2 latach rozmnożeń sztuk pewna ilość dla Was. Agnes Schillinger. Spójrzcie, piękne połączenie różu z kolorem łososiowym. Kwiaty pełne, kwitnąca pojedynczo lub gronami, bo część kwiatów pojawia się pojedynczo na końcach pędów, a część pojawia się w gronach. Spójrzcie, jakie eleganckie połączenie. Płatki wewnętrzne zebrane w rozetę o takim łososiowym kolorze i zewnętrzne otoczone dopełnieniem kolor różowy. Niezwykle eleganckie. Cała jeszcze w pąkach, ale już powoli zaczyna pokazywać swój wdzięk. O, teraz może uda mi się uchwycić ten kolor, który tu pięknie wystawia do słońca, a więc ten taki łososiowo-morelowy kolor, który chroni jej środek i do tego zewnętrzne płatki w kolorze ciemnego różu. W pąku mocny róż, liście ciemnozielone, błyszczące, młode liście w kolorze borda, krzew o ładnym pokroju, buduje swój krzew pięknie rozłożyście i potem już wystawia wszystkie swoje przepiękne kwiaty do słońca, pokazuje tą swoją elegancję, tą swoją barwę. Także możecie być przygotowani w tym roku na tą naszą nowość i będziecie jej szukali pod nazwą Agnes Schillinger. W momencie rozkwitu odmiana cała obsypana kwiatem, bo tutaj dopiero sporadyczne kwiaty już się otworzyły w szkółce, a jeszcze mnóstwo pąków przed nami, ale już można to charakterystyczne połączenie i ten kontrast moreli łososiu z różem zauważyć. Także dla wszystkich lubiących odmiany właśnie w kolorach różowych, lubiących to połączenie, rzeczywiście subtelne, eleganckie połączenie. Odmiana Agnes Schillinger.
Możecie jej szukać na naszej stronie już jesienią. Jesteśmy teraz nadal obok Barbary, ale w rzędzie tuż obok mamy zaokulizowaną rajską różę. Spójrzcie. Jeśli ktoś myśli o mocnych kontrastach na naszych rabatach, to spójrzcie, jak tutaj doskonale widać ten kontrast, który aż bije w oczy. Tutaj ta mocna, ciemna bardzo odmiana, aż połączona z czernią i tutaj zaraz obok delikatna. Oczywiście w szkółce będzie ona niższa, bo wiadomo, jest ona przycinana. Tutaj już możecie zresztą zobaczyć, że była przycięta jakiś czas temu, dopiero bije. Zaczynają bić młode pędy, ale spójrzcie, jaki to mocny kontrast między tym ciemnym a tym jasnym. I jeśli ktoś myśli o takich właśnie kontrastowych rabatach, to jak najbardziej polecam. Mamy super efekt, jeśli mamy wypełnione właśnie tą wyższą edenką, która będzie rosła na pewno wyższa, bo to róża krzaczasta. Jeśli chcemy właśnie rabatę wykończyć, na pierwszy plan dać barokę, to spójrzcie, jak najbardziej godny polecenia efekt. Odmiana francuska doskonale dlatego radzi sobie właśnie w czasie takich upałów. Może gorzej znosi, kiedy są mocne deszcze i bardzo, bardzo zimno, bo gdzieniegdzie spójrzcie, kwiaty, które poprzednio podczas tych mocnych deszczy próbowały się rozwinąć. O, nie udało im się, ale teraz, kiedy zaczęły już w pełni kwitnienie, kiedy mamy mnóstwo słońca, bardzo mocne upały, to zobaczcie, tak jak barokka bywa gdzieniegdzie mocno przypalana aż przez słońce, tak naszej tutaj piękności nic nie jest straszne. Ten upał nic jej nie robi. Rośnie, wypuszcza długie pędy od 1,5 do 1,70 m, czasami nawet 2 metrów, jeśli ma dobre stanowisko, dobrą glebę, jeśli dobrze się czuje. Liście ciemnozielone, błyszczące, kwiaty rzeczywiście są bardzo dużą ozdobą, bo są widoczne z daleka. I ta ich wielkość, i to, że są bardzo pełne, wypełnione mocno płatkami. No i do tego ten seledyn, który podkreśla każdy kwiat, więc dodaje jeszcze większego uroku. Potrafi się tak jak tutaj przeginać aż pod ciężarem kwiatów, więc jak najbardziej odmiana musi być prowadzona jako parkowo pnąca. Jeśli już jest rozrośnięta, to wymaga podpory, ewentualnie jakiejś ściany czy kolumny, przy której może być upinana.
I o czym jeszcze można pamiętać, że jednak, ponieważ mamy zmienne pogody, temperatury, to jednak zalecałabym kopcowanie tej róży, żeby nie stracić sadzonki, więc zabezpieczyć ją na zimę, bo chyba szkoda byłoby stracić takiej piękności, jeśli już posiadamy ją w ogrodzie. Przed nami odmiana Samaritan. Odmiana, która jest takim pomieszaniem odmian herbatnich z odmian floribundą i spójrzcie, niezwykle barwna, przepiękna odmiana, która łączy w sobie wszystkie odcienie chyba różu, moreli, żółci i co najważniejsze, to masa pąków. Róża, która przekwita, zakwita ponownie, więc to kwitnienie w gorącym klimacie jest naprawdę niemal ciągłe, nieprzerwane. U nas też dobrze w naszym klimacie powtarza kwitnienie, a przede wszystkim bardzo dużą zaletą tej odmiany jest niezwykły zapach. Także mamy tutaj i barwę, i zapach, który jest naprawdę w pobliżu bardzo mocno wyczuwalny. Bardzo piękna odmiana, odmiana Samaritan, odmiana bukietowa.